I witamy Państwa po przerwie, a kolejnym gościem Galaktyki Pomerania jest pan Bartosz Deka, Stowarzyszenie Właścicieli Nieruchomości na Wynajem Mieszkanicznik. Witamy bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
No właśnie, panie Bartoszu, teraz zmienimy troszeczkę temat w odniesieniu do tych poprzednich dyskusji, jeżeli chodzi o kwestię inwestycji, ale będziemy rozmawiać o czymś, co dotyczy w zasadzie nas wszystkich, no bo każdy z nas gdzieś musi mieszkać, a rozmawiać będziemy o tym, jak podnieść atrakcyjność wynajmowanej, kupowanej nieruchomości, ale przede wszystkim w tej wynajmowanej, w tym kontekście troszeczkę prawnym, czyli kto i jak powinien się zabezpieczyć i ten, kto wynajmuje, i ten, kto podnajmuje, aby czuć się pewniej, aby ta umowa była bardziej atrakcyjna i żeby później nie było przykrych niespodzianek.
No właśnie, rzeczywiście zwracamy uwagę na to, że podnoszenie atrakcyjności mieszkania, które planujemy wynająć, czy nająć, czy szukamy najemcy na, na mieszkanie, jest bardzo istotne, ale przede wszystkim zalecamy za, zadbać o bezpieczeństwo tej nieruchomości i zabezpieczenie potencjalnego najemcy w tym, w tym mieszkaniu najczęściej. najczęściej.
Czyli nie zapominamy o jakimś gniazdku gdzieś tam, które troszeczkę może przebija na ścianie, tak, i mamy jakiś...
Tak, tak właśnie. Musimy zadbać o stan techniczny nieruchomości, czyli właśnie instalacja elektryczna, solidnie zamontowane gniazdka, włączniki, tablica z bezpiecznikami, żeby to było odpowiednio zabezpieczone, aby przypadkowo nie można było, żeby najemca przypadkowo nie poraził się prądem, bo konsekwencje wypadków, które są wynikiem stanu technicznego mieszkania, no niestety ponosi właściciel nieruchomości.
Ale to też są kwestie estetyczne. Zacznijmy może jednak od tego, co powinniśmy zrobić, jeżeli chcemy wynająć mieszkanie, żeby wynająć je w dobrej cenie, żeby nasze mieszkanie wyglądało świeżo, atrakcyjnie i po prostu, żeby wyglądało na takie, że chcemy je wynająć. Od czego zaczynamy?
Ja myślę, że właśnie najważniejsze jest to słowo, czy to słowo kluczowe, świeżo. Mieszkanie przede wszystkim powinno być wysprzątane. To jest, myślę, podstawowa, podstawowa zasada. Mieszkanie, standard mieszkania jest bardzo różny. Są osoby, które poszukują mieszkań w wysokim standardzie, są osoby, które, dla których najistotniejsza jest cena, ale bez względu na to, w jakim standardzie mieszkanie jest poszukiwane, wszyscy chcemy mieszkać w czystym mieszkaniu i chcemy wejść do takiego mieszkania, żeby to mieszkanie no, od razu robiło wrażenie przede wszystkim czysto.
Wszyscy chcemy widzieć czyste mieszkanie. Chociaż żeby na początku, jak kupujemy, żeby chociaż raz w życiu było czyste.
Nawet jeśli meble są stare, to ważne, żeby po prostu były czyste.
Tak, To jest, myślę, najistotniejsze. Standard mieszkania jest drugoplanową rzeczą. Najważniejsze jest, żeby mieszkanie przede wszystkim było czyste. Tak prozaiczne rzeczy jak wyniesienie śmieci po poprzednim właścicielu, jak wymiecienie kurzu z kąta, jak umycie okien, wypranie firan, wypranie narzuty na kanapę czy obrusu na stół. To są te rzeczy, od których powinniśmy zacząć, przygotowując mieszkanie pod wynajem.
Tak jak w hotelu. Czyli chcielibyśmy zastać taki trochę pokój, jak idziemy do hotelu. Wynajmujemy pokój w hotelu, on jest piękny, wysprzątany, nawet ręczniki są poskładane. Coś w tym jest?
Tak? I tu dodam jeszcze, że najważniejsze jest łóżko. To jest jeden, powiedzmy, z pewnych trików, które są stosowane podczas przygotowania mieszkania do wynajmu, żeby zadbać o to, aby właściwie zaprezentować w mieszkaniu łóżko. Łóżko jest kluczowym meblem w mieszkaniu, ponieważ mieszkanie przede wszystkim służy do spania, więc to, to właśnie przysłowiowe hotelowe łóżko robi najlepsze wrażenie w mieszkaniu.
Co jeszcze robimy? Jak przygotowujemy mieszkanie do wizyty osoby, która chciała, która chciałaby je wynająć?
Przede wszystkim warto być w tym mieszkaniu, zanim potencjalny najemca się pojawi. Czyli nie wchodzić razem z najemcą do mieszkania, tylko przyjść wcześniej. Posprawdzać, czy na pewno wszystko jest przygotowane.
Drobne triki.
Na pewno przede wszystkim też przewietrzyć mieszkanie, tak? Będąc wcześniej w mieszkaniu, warto jest to mieszkanie przewietrzyć, być może jakiś dyskretny odświeżacz powietrza, tak żeby rzeczywiście to mieszkanie pachniało świeżością, było po prostu świeże.
Tak jak zapachy w kupowanych autach, nawet używanych, tak, które pachną nowym samochodem. Czy coś w tym jest?
No, no właśnie, no, jak, jak sam pan zauważył, to są, to są pewne triki handlowe, tak, które są traktowane właściwie w każdej branży.
Odświeżamy auto?
Przychodzi ta osoba, widzi czyste, pachnące mieszkanie, chce je wynająć. I na co zwracamy uwagę przy wynajmowaniu teraz o, tego mieszkania? No wiadomo, że osoba, której wynajmujemy mieszkanie, chodzi nie tylko o pieniądze. Musimy jej w pewien sposób zaufać, że ona tego mieszkania nie zniszczy. Jak się rozpoznać? Wy macie jakieś takie sztuczki, żeby rozpoznać, kto ma jakie intencje?
Tu przechodzimy do zagadnienia, które nazywamy selekcją najemców. Naszym pewnym takim podstawowym elementem, na który zwracamy uwagę, to zaświadczenie o zarobkach. Wielokrotnie i za każdym razem powtarzamy, że dobierając najemcę, czy rozmawiając z najemcą, pytajmy o to, gdzie pracuje, ile zarabia i żeby udokumentował to. To jest bardzo istotne z tego punktu widzenia, aby mieć pewność, że osoba ta będzie po prostu wypłacalna, że nie jest kimś, kto po prostu szuka mieszkania i tylko obiecuje, że będzie płacił, tylko jest to osoba, która ma rzeczywiście podstawę do tego, żeby za tą nieruchomość, za wynajem tej nieruchomości zapłacić.
Ja przygotowując się do dzisiejszego spotkania czytałem takie sformułowanie w internecie i chciałbym, żeby się pan do niego odniósł, że jeżeli chodzi o osoby wynajmujące, możemy podzielić je na generalnie dwie kategorie. Stawiam tezę, studenci i wszyscy normalni.
Nie, tu wcale byśmy tak tego w ten sposób nie dzielili, ponieważ są osoby, czy są mieszkania przygotowywane specjalnie pod studentów. I tu wcale nie chodzi o to, że mieszkanie musi być jak najniższym standardem.
No właśnie dzielimy na ten target, tak? Specjalnie pod studentów i na, pod wszystkich normalnych.
Znaczy, powiem tak, no, Trochę mnie pan zaskoczył, ponieważ tak, wcześniej mieszkania pod studentów były kojarzone z mieszkaniami bardzo mm, ubogo, powiedzmy, czy skromnie urządzonymi, tak, że po prostu student niewiele potrzebuje. Natomiast dzisiaj student jest osobą czy klientem bardzo wymagającym i to wcale nie jest powiedziane, że mieszkanie dla studenta jest w jakimś gorszym czy innym standardzie niż e, mieszkanie dla jakiejkolwiek innej osoby.
Jakie mieszkania najczęściej wynajmowane są w Szczecinie? E, to znaczy jaki metraż, jaka wielkość, w jakiej lokalizacji? My szukamy mieszkań w centrum, a może jednak na obrzeżach chce-, chętniej wynajmujemy mieszkania, e, w sypialniach.
Czy możemy w ogóle takie tendencje zauważyć w chwili obecnej?
Znaczy to wszystko jest zależne od tego, kto tego mieszkania poszukuje. Jeżeli dla osoby, która poszukuje mieszkania pod wynajem, najistotniejsza jest cena, to nie będzie szukał mieszkania w centrum, poszuka gdzieś delikatnie na obrzeżach miasta, ale bardzo dobrze skomunikowane z centrum miasta. Jeżeli będzie chciał znowu zaoszczędzić na cenie, będzie szukał mieszkania mniejszego, ponieważ mniejsze mieszkanie zawsze parę złotych będzie tańsze niż mieszkanie większe, czyli dwupokojowe mieszkanie trzydziestopięciometrowe będzie na pewno w wynajmie tańsze niż dwupokojowe mieszkanie pięćdziesięciometrowe. Zarówno jeżeli chodzi o koszty samego najmu, które będą w skali miesiąca niższe, jak i koszty na przykład eksploatacyjne, typu ogrzanie mieszkania, ponieważ ogrzanie mieszkania trzydziestopięciometrowego jest siłą rzeczy tańsze niż ogrzanie mieszkania pięćdziesięciometrowego.
Pan e, wspominał przed wejściem na nagranie na temat e, kawalerek, które są takim najtańszym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o kwestię wynajmu. E, Zauważył pan pewną taką zależność pomiędzy dwudziesto- a trzydziestometrowymi mieszkaniami, że dla wynajmującego te mniejsze są bardziej ciekawsze, e, i, i, inaczej dla osoby, która daje pod wynajem, czyli jakiegoś dewelopera, ale jednak już dla osoby, która korzysta, to tak naprawdę ta różnica między dwudziestoma a trzydziestoma metrami jest tylko na plus.
Hmm? Jest na plus z, ze względu, o którym mówiłem, że zazwyczaj dwudziestometrowa kawalerka będzie jednak te parę złotych tańsza w najmie, jak również w eksploatacji, a osoba, która kupuje mieszkanie pod wynajem, w momencie, kiedy ma za-, zapłacić za mieszkanie trzydziestometrowe, a zapłacić kwotę za mieszkanie dwudziestometrowe, no to już tutaj w momencie zakupu tego mieszkania no, różnica jest zazwyczaj dość zauważalna.
Jest jeszcze jedna rzecz, na którą zwracamy uwagę, czyli kaucja. Jaka powinna być ta kaucja? Jak powinna być ustalona?
My przyjmujemy, że kaucja musi być co najmniej równa co najmniej jednomiesięcznemu czynszowi. Jest ona zwracana czy rozliczana, no powiedzmy, jest ona rozliczana z najemcą w chwili rozwiązania umowy, w momencie, kiedy tworzymy protokół zdania mieszkania i jesteśmy w stanie ocenić ewentualne szkody, tak żeby kaucja mogła zostać pomniejszona o wartość koniecznych napraw, które są koniecznych napraw, które są skutkiem użytkowania mieszkania przez najemcę.
Czyli podsumowując, te, co jest najważniejsze z punktu takiego czysto estetycznego, jeżeli chodzi o kwestię, jak podnieść atrakcyjność naszego mieszkania?
Przede wszystkim czystość, czystość i jeszcze raz czystość.
A z jakimi pytaniami można jeszcze zwrócić do Państwa, do Stowarzyszenia Mieszkanicznik?
Stowarzyszenie Mieszkanicznik za cel i misję ubrało sobie cywilizowanie polskiego rynku najmu, więc my jesteśmy gotowi pomagać, informować, edukować we wszystkich zakresach związanych z najmem mieszkania. Zarówno jeżeli chodzi o stronę najemcy, jak i osób wynajmujących. Jeśli mogę tutaj taką drobną, no w sumie takie zapowiedź drobną, ponieważ w lutym w Goleniowie będziemy mieli spotkanie. Zostaliśmy zaproszeni przez Bibliotekę Miejska w Goleniowie na właśnie drobną prelekcję dla osób, które najmują mieszkania, czyli tych, które poszukują mieszkań. Właśnie na co zwrócić uwagę, w jaki sposób najmować, najmować mieszkania. I tak jest, to będzie spotkanie otwarte.
Na co dzień gdzie można uzyskać wsparcie czy poradę w Państwa stowarzyszeniu? Czy istnieje jakaś strona internetowa i jak można do Was trafić?
Tak, jak najbardziej zapraszamy na stronę mieszkanicznik kropka p l. Tam są umieszczone adresy internetowe, formularze. Możemy, można się z nami skontaktować, nawiązać kontakt. Zostanie, każda osoba, która ten kontakt nawiąże, zostanie skierowana najczęściej po prostu do lokalnego lidera. W przypadku tutaj Szczecina będzie to kontakt do mnie.
Powiedział nasz ekspert Bartosz Deka, Stowarzyszenie Mieszkanicznik. Bardzo serdecznie dziękujemy za wizytę w studiu. A teraz, szanowni Państwo, jak już wynajmiemy to mieszkanie, no to zastanawiamy się, jak je przygotować na zimę. Jak e, zrobić, e, jakie triki zastosować, żebyśmy chętnie w tym mieszkaniu przebywali zimą. O tym za chwilę z architektem wnętrz.
Żeby było cieplej? No właśnie.
I witam Państwa po przerwie. Tak jak zapowiadaliśmy, architekt wnętrz jest naszym gościem, pan Bartosz Wolski. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
To co robimy na to, co robimy w tym mieszkaniu zimą, żeby było przytulniejsze?
Drodzy Państwo, tak naprawdę do zimy jeszcze chwilka. W tej chwili mamy jesień, właściwie ostatnie aspekty tej jesieni. Zwróćmy uwagę na to, że tak naprawdę budząc się, mglisty poranek, no nie zachęca nas do aktywnego rozpoczynania dnia.
Czyli zasuwamy rolety.
Nie, wręcz przeciwnie, nie zasłaniamy rolet, nie patrzymy w szare okno. Spróbujmy doszukać się pozostałości naszej złotej polskiej jesieni. Zastosujmy tą kolorystykę jesienną, która tak naprawdę jest inspiracją. Zachowajmy ją w naszych wnętrzach. Tak naprawdę natura jest najlepszą inspiracją.
Czyli co, liście, które, które są gdzieś na ulicy, mamy zebrać i wstawić do wazonu?
Także myślę, że
Nie wiem, jakoś tak?
o, tutaj zdecydowanie fajną inspiracją będą chociażby prasa branżowa, portale branżowe, na których możemy znaleźć dużo ciekawych pomysłów na wykorzystanie właśnie naturalnych materiałów jak liście, igliwie, szyszki, ale tak naprawdę poszedłbym raczej w kierunku kolorystyki. E, Wnętrze jesienne to wnętrze ciepłe, czyli pełne czerwieni, brązów, kolorów ziemi, od beżu przez piaski, po odcienie rude, z- e, ciepłe, słoneczne kolory.
Praktyczne przykłady z niewielkim budżetem, bo wiadomo, kiedy pójdziemy i mamy duży budżet, to możemy sobie nawet zrobić e, jakieś piękne światło na zewnątrz w ogrodzie i jakąś zieloną roślinę, która przez cały rok będzie zielona i będzie nawet po, pod śniegiem przykryta i będzie zielona.
Tak, zdecydowanie.
Ale kiedy mam ten budżet niewielki, co każdy z nas może tak szybko zrobić, żeby to niewiele kosztowało, a jak już kosztuje, to niech to naprawdę będą skromne kwoty, ale żeby poprawić ten nastrój. Budzimy się i co powinniśmy zobaczyć? Mówimy o tych naturalnych i co jeszcze?
E, Tak naprawdę wystarczy czasem sama zmiana koloru ścian, jeżeli mamy duże wnętrza. Wiadomo, są one fajne, szczególnie wtedy, kiedy jest ciepło, są przestronne, e, jasne, przewiewne. Jesienią, zimą szukamy wnętrz ciepłych, przytulnych. Czasem wystarczy puszka farby, zmiana koloru ściany e, z jaśniejszej na ciemniejszą, e, taką, w której będziemy się dobrze czuli, z herbatą, z kawą. E, Gdzieś możemy zastosować na przykład e, laskę cynamonu, skórkę pomarańczy, która też a, m, wprowadzi na fajny klimat, aromaty, te, które tak naprawdę za którymi tęsknimy, które nas ogrzeją, także pod kątem zbliżających się świąt.
Do aromat.
A co z naszym ogrodem, co z naszymi balkonami, bo to też ważne, że no właśnie zapominamy o nich zimą i jesienią?
Bardzo często zdarza się, że faktycznie e, budzimy się rano, patrzymy, ojejku, był przymrozek za oknem, co teraz? No niestety rośliny balkonowe, rośliny ogrodowe wymagają szczególnej pielęgnacji. E, Jesień to czas porządkowania ogrodów. E, Zadbajmy o to, aby były te ogrody uporządkowane, liście zagrabione, aby rośliny osłonić, tak? Cze- e, zabezpieczyć je przed przemarzaniem. Pamiętajmy, aby nie stosować Także zabrać do domu.
Zabrać do siebie do domu.
Są rośliny, które wymagają ciepłych pomieszczeń, muszą to przezimować. E, Nie stosujmy nat- e, sztucznych materiałów, nie wykorzystujmy resztek ubrań, worków foliowych, ponieważ możemy udusić te rośliny. Stosujmy właśnie liście, igliwie, trociny, to co tak naprawdę natura nam pozostawia.
I parapet wcale też nie jest takim dobrym miejscem, jeżeli chodzi o pozostawienie chyba roślin, bo tam jest i te ciepłe, i zimne powietrze, e, bardziej w centrum. Ja chciałbym jeszcze e, może zapytać o jakieś takie e, właśnie kwestie związane z tym takim ogrodem. Czy nawet to, jak przystroimy drzwi wejściowe dla naszych gości, czy dla innych osób, też ma jakieś znaczenie? Czy może też powinniśmy gdzieś tam eksperymentować już od samej bramki na przykład wejściowej?
E, Tak naprawdę wszyscy mówią, że liczy się pierwsze wrażenie i myślę, że jest to cenna uwaga. E, Zapraszając kogoś do naszego wnętrza już przed wejściem samym możemy pokazać, że coś fajnego na nas czeka, na naszych gości. E, Bardzo popularne stało się święto Halloween. Przyszło do nas, e, prawda, z zagranicy, wystawiamy dynie, e, dekoracje, które bardzo nawiązują do...
Podobno straszne święto.
Coś straszne. Myślę, że jest to kwestia wiary, upodobań. Myślę, że na pewno zabawne.
Ja bym chciała jeszcze dopytać o zbliżające się święta. My w tym studiu rozmawiamy z socjologami, z psychologami na temat tego, że w sklepach, w marketach z lada moment pojawią się bombki, pojawi się choinka, pojawią się świąteczne dekoracje. A jakie jest zdanie architekta wnętrz, kiedy my te święta powinniśmy wprowadzić do naszego domu? Fakt, kojarzą nam się one pozytywnie. Kiedy przystrajamy nasz dom pod kątem Bożego Narodzenia?
Myślę, że tak naprawdę dobrym okresem na rozpoczęcie przygotowań do świąt, jeżeli chodzi o wnętrza, jest początek grudnia. Nie śpieszmy się, pozwólmy tej jesieni być ciepłą, przyjemną, ciągle jesień we wnętrzach.
Ciągle jesień, jeszcze jesień.
Myślę, że do końca listopada jest to fajny czas, który tak naprawdę pozwoli nam poobcować z tymi kolorami, które tak naprawdę przez cały rok nie wykorzystujemy. Brązy, nie każdy lubi te odcienie. To jest czas, w, których, w którym możemy w tych kolorach poprzebywać. Wiadomo, święta zbliżają się, będą z pewnością strojne, złote, srebrne, białe, czasem czarne.
Kiczowate? Bo ja mam takie spostrzeżenie, że często święta w Polsce, jeżeli chodzi o wystrój, to jest taki wielki kicz. I nagle widzimy domy, które są ponad przesyt przestrojone, gdzieś tam od samego wejścia jakieś girlandy, bombki, ledy, światełka.
Ja myślę, że tu, <laughs> ja myślę, że tutaj dużą rolę odgrywa ruszająca ciężarówka jednego z koncernów, która tak jakby oficjalnie rozpoczyna przygotowania do świąt.
No i Last Christmas George'a Michaela.
Faktycznie, tak właśnie, faktycznie jest to trochę kiczowate, ale myślę, że święta to nie tylko wnętrza.
Ale to sprawia nas szczęśliwszymi chyba, nie?
Czy szczęśliwszymi? Myślę, że nie zwracamy uwagi na to, co tak naprawdę to znaczy, tyle tylko, że cieszy oko. A tak naprawdę cieszyć oko możemy w różny sposób.
Ale jak cieszy oko, to cieszy nas. No bo jak to jest? No panie Bartoszu, czasami się nad tym nie zastanawiamy. Przyjeżdżamy do domu po ciężkim dniu pracy i wracamy wreszcie do naszego kolorowego domu. Pomimo tego, że już jest ciemno, bo zazwyczaj zimą jak wracamy z, pra- z pracy, to jedziemy, jest ciemno i wracamy, jest ciemno i widzimy kolorowy dom. No przecież to chyba cieszy.
Ja myślę, że jeżeli rozpoczynamy zbyt wcześnie tą kolorystykę taką intensywną, e, możemy wystawić się także na ośmieszenie i wtedy nie będzie już wcale nam tak zabawnie. A taka moja własna dygresja, jeżeli wchodzę do centrum handlowego zaraz po Święcie Wszystkich Świętych i widzę, że już są święta, no to faktycznie w tym momencie nie ma powodu do radości, bo wydaje mi się, że jest to faktycznie za wcześnie i nie wygląda to dobrze i, i smacznie przede wszystkim.
Odświeżamy nasze mieszkanie na jesień, staramy się przyozdabiać je w liście, ale też sprzątamy, prawda? O tym powiedział przed chwilą pan, który jest ekspertem w wynajmowaniu mieszkań. Czyste mieszkanie to mieszkanie, w którym miło nam się przebywa. Są zapachy może, które mogą wprowadzić nas w jakiś taki taki nastrój? Czy na przykład te zapachy do kontaktu, czy które ustawiamy w różnych częściach mieszkania, to dobre rozwiązanie?
E, Rozwiązanie może niekoniecznie tyle dobre, co na pewno atrakcyjne dla potencjalnego najemcy, klienta, który będzie czy leniwego, być może trochę także.
Leniwego.
Jeżeli wchodzimy do wnętrza,
Bo gdzieś tam się popsika, poperfumuje, no i nie czuć.
zapach musi być stały, zapach musi być trwały, musi nam się kojarzyć z miłymi czasami. Na przykład wanilia jest bardzo fajnym zapachem, który nie dość, że działa antyseptycznie, to jeszcze kojarzy nam się z ciastem, z domowym ogniskiem. Na pewno takie wnętrze będzie pozytywniej odbierane przez nas, na pewno będziemy się w nim lepiej czuć. Jeżeli do tego będzie jasne, czyste, zdecydowanie łatwiej będzie nam się do niego wprowadzić, wynająć, a także pomóc komuś innemu w doborze właściwego wnętrza.
Z czysto praktycznego punktu widzenia chciałbym się e, zapytać, czy duże przestrzenie okienne, tak, bo tak można to, chyba to nazwać w domach, czy to dachowe, czy po prostu duże okna balkonowe, w jakiej porze roku są najbardziej nam sprzyjające? Bo latem troszeczkę denerwują, bo od rana już nas budzą, a zimą gdzieś tam dają no, jakieś tam większe poczucie światła. Jak to jest ze strony specjalistów? Czym się kierujecie?
E, niestety okna są, jest to kwestia bardzo mm, specyficzna i, i nie zawsze możemy też dostosować wnętrze do naszych potrzeb. Jeżeli mamy wnętrze od północy usytuowane, czy od strony zachodniej właśnie, czy północnej, zawsze tego światła będzie mniej. Wiadomo, latem jest jaśniej, jesienią jest ciemniej. Możemy w ten sposób na przykład wykorzystać to, że dekorujemy te okna. Jasne dekoracje, świece, lampki. Możemy w każdej chwili tak naprawdę powiesić, one nam ogrzeją, będą też atrakcyjnie wyglądały. W ciągu dnia, wieczorem na pewno będą zachęcały.
Czy architekt doradza przy wyborze mieszkania i adaptacji, jakie okno powinno być z jakiej strony? No bo tutaj wiadomo, kwestia tej północy, wscho- po, po, północy, południa, wschodu, zachodu jest bardzo istotna przy nawet budowie domu. Czy wtedy ma to jakieś znaczenie, gdzie znajduje się sypialnia, gdzie znajduje się salon, gdzie znajduje się kuchnia?
Zdecydowanie omawiając z naszym klientem usytuowanie domu, e, sugerujemy, aby wejście do domu, tak naprawdę główne wejście, e, znajdowało się od północy, ewentualnie wschodu. E, część dzienna, salon e, wypoczynkowy, pokoje dziecięce powinny być bardzo dobrze doświetlone, powinny być przytulne, przyjemne. Dlatego zwykle sugerujemy, aby znajdowały się one od strony południa, od strony południowego zachodu, kiedy tego słońca mamy faktycznie najwięcej. Wtedy też wnętrza są lepiej eksponowane, są cieplejsze, przede wszystkim przyjemniejsze.
I łatwiej jest nam je ogrzać, są bardziej praktyczne.
Zdecydowanie tak. Z drugiej strony z kolei od północy, od północnego wschodu warto sytuować na przykład kuchnię, która zwykle jest ciepłym wnętrzem ze względu na użytkowanie jej, na przykład sypialnię, w której śpimy i lepiej śpi nam się w chłodnych wnętrzach.
Bardzo serdecznie dziękujemy za garść bardzo pożytecznych informacji.
Dziękuję. I praktycznych.
Architekt wnętrz Bartosz Wolski był naszym gościem. Szanowni Państwo, korzystamy jeszcze z jesieni. Jeszcze przyjdzie czas, żeby cieszyć się Bożym Narodzeniem. Zbieramy liście, szyszki, cynamon, pomarańcze. To to, czym powinien pachnieć nasz dom, tak żebyśmy miło do niego, żeby miło nam się do niego wracało. No i przede wszystkim posprzątajmy Nasze mieszkania.
To może zrobić każdy. Szanowni Państwo, to był program Galaktyka Pomerania, Magdalena Suchodolska.
I Sylwester Perowicz prowadzili go dzisiaj dla Państwa. Sylwester, nie będziecie w piątek, będę sama.
Będziesz sama, ale na pewno sobie poradzisz, wierzę w ciebie. Mnie nie ma, jestem za tydzień we wtorek, a już jutro Sandra i Tomek będą dla Państwa na żywo, jak zwykle prowadzić kolejny program Galaktyka Pomeranii. Także do zobaczenia.
Do zobaczenia.